Hej, z tej strony Zuza i tak, wiem, dawno nic nie nagrywałam, nie miałam weny, nie chciało mi się. Mi się nie chciało. Dobra, moje wytłumaczenie nie chciało mi się. Ale dobra, nagram Akinatora, bo z MSP nie miałam zbytnio pomysłu, co by ten tego, tego, tego. Teraz mamy tego, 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 tego i no. No i będę zgadywać Magdę Gessler. Nie mam pomysłu. Nadal nie mam pomysłu, nie mam weny na nagrywanie. Swoja postać znacie osobiście? Nie, nie znam. Pani Magda mnie nie zna. Jeszcze. Z Polski, no raczej tak. Nie, nie. Nie ma. Ostatnio w ogóle mi się strasznie... No kiepsko, nie chciało mi się nic. No. Upał jest, teraz będzie 40 stopni gorąco. Nie, nie jest. Wokalistą. Nie. Jest człowiekiem. Tak. No, on już mądry, mądry. No, przepraszam, niezbyt. Tak. No i on już wie, już wie. W telefonie wygooglał w Google'ach. Cham jeden. No i fajnie, za krótki odcinek mi wyszedł. Dobra. Jakoś mi się niespecjalnie nie mam pewne nic wiem, co ja. Dobra. No to... Może, nie wiem, czy będę jeszcze coś nagrywać w najbliższym czasie. Jak mnie wena najdzie, to coś nagram. Dobra, ale na razie... Na razie jestem zajęta śledzeniem moich innych youtuberów ulubionych. No. No więc... Pa, do następnego.